Hejka naklejka, ja jestem Pikselówka, witam Was i po prostu coś nie tak jest dzisiaj z YouTube'em, po prostu nie mogę zrobić dla Was transmisji. Nie wiem czemu, był live, ale taki sam się w ogóle skończył i to jest trochę dziwne i głupie. Dobra jestem i my sobie tylko otworzymy prezent, które dostałam od 1, 2, 3, go, 1, 2, 3, go, 1, 2, 3, go. O, tutaj widzicie. To sobie go otworzymy. Nie wiem, co tam jest, ale coś tam mi dało. Tu jest. Ale fajne spodenki, dziękuję bardzo, dzięki. Dzięki, super spodnie. To było tylko na tyle. Po prostu coś jest nie tak z transmisją YouTube'em. Spróbuję na innym komputerze jutro albo dzisiaj. To by było na tyle. Pa!